Witam. Zapraszam na subiektywny przewodnik po Gdańsku prowadzony przez warszawianki.
Jeśli przyjechaliście nad morze po to, żeby zobaczyć mewy, rozczaruję was. To nie są mewy.
Zimno.
Na Wyspę Sobieszewską przybyłyśmy w celu poszukiwań foczek oraz mew.
Przypadkiem trafiłyśmy na siedlisko zła, komary. I na telefon dla superniani dla dziecka.
Na załączonym obrazku widzimy rzadki gatunek drzewa. Wydaje ono owoce, opony.
Znalazłyśmy portal do nieskończoności.
Jednak nie rozczarowałyśmy się naszym pobytem na Wyspie Sobieszewskiej. Spotkałyśmy tu prawdziwe ptaki.
Tam widać jakieś foczki.
Tutaj widzimy transatlantyk w środowisku naturalnym. Takim samym 160 lat temu płynął Henryk Sienkiewicz do Ameryki.
A na następnym ogniwie
Klasztor Dominikanów, tylko że w Gdańsku. Ale cegła się zgadza. Konopna farmacja? Czemu nie? To jest molo w Sopocie.
Jest tłum i jest drogo.
W Gdańsku jest wszystko to, co najpiękniejsze.
Za nami znajduje się Bazylika Mariacka, zbudowana w latach 1346-1502. Jest przykładem gotyku ceglanego, odmiany gotyku. W środku znajduje się wiele ważnych dzieł sztuki, m.in. epitafia wybudowane przez Abrahama van der Blocka, który w XVII wieku pracował w Gdańsku. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Beautiful, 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 beautiful boy.
My ledwo zamoczyłyśmy stopy.
Ręka w rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się, gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
A teraz poczuj palec u lewej stopy. Przewróć się na swój ulubiony bok i pozostań chwilę. Weź porządny wdech i z wydechem przenieś się do pozycji pionowej.
Niby Gdańsk, a jednak Egipt.
Niby Gdynia, a jednak Rzeszów. Niby Sopot, a jednak niebo.
Niby Sopot, a jednak Zakopane.
Niby Gdańsk, a jednak Toruń. Jeszcze. To już koniec naszej przygody. Mamy nadzieję, że już wiecie, jakie miejsca w Gdańsku warto odwiedzić.